Witamy ponownie w naszej serii filmów instruktażowych dotyczących iMonitora. W tym filmie przyjrzymy się kolejnej przydatnej funkcji menu pola – punktom flagowym. Funkcja ta zwiększa bezpieczeństwo poprzez ostrzeganie o przeszkodach. Utworzenie punktu flagowego jest możliwe tylko przy aktywnym polu. Podjedź w pobliże przeszkody i w menu pola kliknij ikonę flagi. Tam możesz wybrać typ przeszkody. Po potwierdzeniu punkt zostanie umieszczony na mapie. Jeśli chcesz go edytować, dotknij mapy i najedź palcem na punkt flagi. Pojawią się dodatkowe opcje edycji. Za pomocą opcji Edytuj punkt flagi możesz zmienić nazwę i symbol. Możesz także dostosować promień przeszkody wyświetlany na mapie, aby lepiej oszacować odległość od przeszkody. Funkcję alarmu można włączyć lub wyłączyć. Domyślnie alarm włącza się w ustalonej odległości. Jeśli chcesz mieć niestandardową odległość, możesz ustawić ją w odległości ostrzegawczej. Alarm akustyczny i wizualny informuje o zbliżaniu się przeszkody. Dodatkowo w przypadku przeszkód, których nie można przekroczyć, można przesunąć punkt flagi. Wybierz ikonę Przesuń punkt flagi i zmień jej położenie. Ostatni przycisk umożliwia usunięcie punktu flagowego, jeśli nie jest on już potrzebny. Dokładnie ustawione punkty flagowe mogą odzwierciedlać rzeczywiste przeszkody terenowe pokazane na mapie cyfrowej. Jeśli twój ciągnik jeździ bez dokładności R T K, mogą wystąpić odchylenia. Aby temu przeciwdziałać, można zastosować korekcję G N S S. Opcję należy wybrać po prawidłowym ustawieniu ciągnika nad przeszkodą, na przykład kamieniem. Punkt flagi zostanie przesunięty, a korekta pozostaje aktywna do czasu jej zresetowania. Reset można znaleźć w menu korekcji prowadzenia. Na tym kończy się ten film instruktażowy. Odkryj więcej filmów zawierających przydatne porady i wskazówki dotyczące korzystania z iMonitora.